Siódmy lot konkursowy w miejscowości Zewen. Do mnie jest 570 km. Gołąbki były wypuszczone o godzinie 6:10. Także postaram się dzisiaj nagrać. Zobaczymy, co to będzie. Podmuchy wiatru dosyć silne. Zakoszowałem 8 gołąbków starych. Tych mniej młodszych tam nie kładłem nic. Zobaczymy, co to będzie. Postaram się nagrać. No jest jedna sztuka, która przyleciała. Akurat leciały cztery, jeden się odbił. Tamte poszły na Trzemeszno. Samiczka powtórzyła. Siódmy. Przepraszam. Siódmy raz włożona. O. Bardzo ciężki lot mają. Kurka wodna. O, tam jest ta samiczka. 34. I się napije. Oszołomiona, aż tyle leciała biedulka. No witam, mamy gołębia drugiego. No chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Odbita. Zaraz zobaczymy, jaka to była. Nasza papieroska. Ale bardzo ciężko. 10 godzin lotu. 10 godzin lotu. 15, 260 to pierwsza, to jest drugi gołąb. Po godzinie czasu się odbija drugi dopiero. Tamta to była siostra jej. Tam jest do góry, siedzi. Od razu do półeczki poszła. No to siostra się odbiła tej pierwszej. Ten pierwszy bardzo fajnie wystrzelił. Na oddział w ogóle. Nie wiadomo jak to na rejon, ale na oddział dosyć fajnie się odbił. Także zauważyłem, szybko wstałem. Tamten się odbił, to dzwoniły telefony z przodu, że tam też dostali. Ja tu jestem z tyłu. Ale szału nie ma, parę sztuk. Po parę sztuk jest na oddziale. Także te porywy wiatru robią swoje. Ciepło. Jest kolejny samczyk. Teraz samczyk tej pierwszej, tej drugiej, co przyleciała. Jakoś z kierunku. Ale bardzo ciężko. Ciepło. Dadzą radę, one zejdą. Ja poszedł do półki, poszedł już też. Też poszedł do półki i walczy. Muszę mu pomóc. Muszę mu pomóc. No już, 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 idę, idę, idę. Chodź. Tego kawalera trzeba wziąć.
Chodź. Tego kawalera trzeba wziąć. Zaraz momencik, ja go tu przełożę. Delikatnie tak, o. Żebym go tam mu nic krzywdy nie zrobił. A, ale poszedł do półeczki od razu też. Nie do pojemnika. Także czekamy. Konkurs na razie trwa. Bardzo ciężki lot. Zobaczymy, co to będzie. Wodę mają. Karmę trzymają, orzeszki są. Także czekamy dalej. Co mamy robić? Zobaczymy, co to będzie. Także trudno. Trudno mają. Ale no, jak widać, dawają radę. Jakoś tam się schodzą. Co jakiś czas tam powiedzmy kapnie między tym pierwszym a drugim, no to godzina różnicy. Między tym a tym teraz to jest jakieś 6 minut różnicy. To powinno jakieś 6 minut już, to może zobaczymy, bo u mnie siedział tutaj jakiś czerwony na dachu, na kominie. Niecałą godzinę odpoczął i poleciał dalej. Także moje gołębie też tak mogą robić, tam nasze oddziałowe. Ale po tylu godzinach lotu, no to one muszą gdzieś tam odpocząć pewnie chwilkę i się napić, zatankować. Także czekam dalej, postaram się nagrać. No jest kolejny gołąbek. Jest kolejny. Myślałem, że się nie doczekam za nim. No chodź, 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 chodź. Bardzo późno już jest. 8, 18, ile zaraz zobaczymy. Czwarty ze 8. Także chyba więcej już nie będę nagrywał, zaraz przyjdzie jego siostra. Jej siostra. <coughs> Tylko podłożę, zgaszę papieroska. Bardzo ciężki lot. Normalnie maraton to się chowa dzisiaj. Teraz to, co teraz przechodzą, to taki ciężki maraton. O, 18:41. Ile on, kurczę, chodził. Ale jest 50%. My zegary mamy na jutro, bo to jest, wszędzie idą ciężko. To nie, że tylko u mnie. O, tam tu się cieszy. Teraz muszę samiczkę schować jedną. Teraz muszę samiczkę schować jedną. Ona tu będzie pod szóstką. U niej w celi, bo ona była z tamtym samczykiem. O, no już, już, już. No, ją tutaj schowamy.
Ona po prostu była z tamtym samczykiem chwilę. I tyle. Ta się naje troszeczkę. Widać chuda. Nadała radę. Te porywy wiatru, ciężkie porywy wiatru. Ale przyjdą, zajdą się, zajdą. Tylko że no... O! Tylko że ciężko. Bardzo ciężko. O. Są młode. Przed chwileczką karmiłem. Tam i tam sobie wychodzą tam do tyłu. Wczoraj były szczepione. Wczoraj były szczepione. Wszystko jest w porządku z młodymi. Widać, jaka ta pogoda jest dzisiaj. Ciepło. Teraz wiaterek ustał. Ten gołąbek przyszedł z kierunku. No. Dojdzie do maratonu. Jak dojdzie, to ten, co teraz przyszedł, to jest, powiedzmy, że na maraton jest dobry. Troszeczkę popracuje z motywacją i o, młode. Tylko im sypłem. Widzę, że już karma idzie, karmy daje coraz mniej. Jutro znowu mniej. I tak coraz mniej, coraz mniej. I zobaczymy tą dawkę taką faktyczną, ile zjedzą. Także są 4 sztuki z 8. Miałem nosa, żeby nie wkładać wszystkich. Poszły tylko te 2-3-letnie. Za chwilę powinna być siostra tego właśnie, co tu jakiś tam leci. Zaraz zobaczymy. Nie. W tamtą stronę poszedł. Już nie będę już tak czekał, nie nagrywał. Po prostu dalej, bo nieraz tak siąknie. Z daleka widziałem, że skrzydełko rozkłada. Nie widać, że brakują 4. Coś jeszcze dzisiaj przyjdzie na pewno. Coś jeszcze dzisiaj przyjdzie na pewno. Zobaczymy, czy tam celi. Jeszcze niektóre będę rozdzielał. Bo te co zostawiłem w domu, to wpuściłem je tutaj. O, ona tu chodzi.
No, tamtego samczyka musiałem zamknąć w celi. Przyjdzie samiczka jego, to otworzę. Bo on inne wchodzi do innych celi. Wygania. Przyjdzie siostra. To tą samiczkę teraz też będę musiał wziąć na bok. Bo on ma dwie samiczki, ten pan. Ten gołąbek i tak na zmianę mają, żeby przychodziły. No. Mówię, trochę przedłużę. Jeszcze przyjdzie, ale nie będę czekał, bo cały od początku sezonu one lecą jedna po drugiej. Tamta zawsze była pierwsza z krótkiego lotu i ta druga, a z długiego lotu to ta była zawsze pierwsza i tamta druga. Ale cały dzień lecą, to już muszą odpocząć, gdzieś się napić. To nie ma. Także my z zegarem będzie jutro 18. Zobaczymy, co to będzie. Lot bardzo ciężki. Lot bardzo ciężki. I na selekcję, o, taki locik na selekcję. Taki locik to jest na selekcję. Ktoś ma dużo gołębi, no na taki lot włożyć. Stopniowo, stopniowo, stopniowo później taki lot. I dobre gołąbki się pokażą. Także nie zanudzam. Coś tam nagrałem. Na pewno jestem zadowolony. Zobaczymy, jak lista wyjdzie. Zobaczymy, jak lista wyjdzie jutro. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka. Dobry lot.